Kemping sympatyczny, wszystko by się zdawało ok, ale przestawianie Polaka bo w inne miejsce, bo ktoś przyjedzie w to miejsce, a nie inne, gdzie kilka hektarów jest pracy, mi nie przeszkadza, ja mogę stać w każdym innym miejscu. Ale nie można to było od razu powiedzieć, proszę, to jest wasze miejsce, tu się rozstawcie, tu stajcie. A nie najpierw stawaj tam, gdzie jest wolne. No to stanąłem tam, gdzie jest wolne. Na drugi dzień rozłożony jesteś, przygotowany, wszystko fajnie, cacy. A teraz weź się przestaw, bo tu ktoś inny przyjedzie. No to w tym momencie się przestawiam. Tak, przestawiam się na inny kemping.
Tak, to jest nasza miejscówka. To nasze autko stoi, tam dalej widać łazienki, kibelki i internet. Dwa pomosty. Łódki do wypożyczenia. Można sobie wypożyczyć i pływać, łapać rybki. Jezioro ogólnie jest fajne, duże.
Zaczynamy.
Opuszczamy miejscówkę.
Wszystko sprzątnięte?
Mieliśmy... No, o, stolik tylko. Mieliśmy tu zostać jeszcze dzień.
Dzień, może dwa.
Może dwa, spodobało nam się. No i co? Zostaliśmy wyproszeni właściwie.
No znaczy, wyproszeni. Przyszła gospodyni i powiedziała, żeby wszystko przestawić się w inne miejsce, bo tu ktoś inny przyjedzie, a my mamy skorzystać z innego miejsca. Wybrać sobie jakieś miejsce, byle nie to, byle nie tamto, bo tu też ktoś przyjdzie, tu też ktoś przyjedzie.
Bo tu dzieci będą, bo coś tu...
No dobra, dobra, wszystko, ja wszystko rozumiem, ale my, jak sami wiecie, przyjazd z kamperem, rozstawienie się, powyciąganie wszystkich rzeczy w kuchni, rozłożenie markizy i tak dalej, i tak dalej.
Godzina.
Jest to kłopotliwe, bo nawet do małego przestawienia się trzeba się przygotować.
I tak, w szpilkach nie wolno, powyżej mniej jak czterdzieści osób, podczas burzy nie wolno, nie pić, nie skakać i jak duży wiatr nie wchodzić. Idziemy na górę. A kto tam stoi? No, tam wszystko widać, kochaniutki stoi. <laughs> Dajesz, dajesz, dajesz.
Uuu, <laughs> zostaję tu.
Znacie stare powiedzenie? Gdzie diabeł nie może, babę wyśle. U nas jest podobnie. Tam, gdzie ja nie wejdę, to ona wejdzie.
Wow, jaka ona fantastyczna ta wieża. Słuchaj, tam jak się wchodzi, to serce buch, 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 buch. Ale było spoko. Facetka była tak połowę mniejsza ode mnie, weszła i... E, e.
A ty nie słyszałeś, jak ja krzyczałem na dole?
Co?
Nie, nie słyszałeś, co krzyczałem?
Nie.
Skacz! Skacz!
I co, nie skakałam?
Nie.
<laughs> Nie chciałam skakać.
Skacz!
Także mówię ci, możemy jechać na tą platformę, gdzie to jest w Norwegii czy w Chinach, ta platforma taka w górach, yy, szklana, szklana.
No w Chinach zrobili, czy w Norwe- w Norwegii też chyba coś takiego jest.
No, to możemy tam spokojnie jechać, bo tam na górze jest taka kratka i wszystko.
A skoczysz?